Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się Draw My Life. A, i na starcie zastrzegam, że no nie rysuję jakoś dobrze i mam nadzieję, że nie, nie będziecie brali tego do siebie. Wszystko zaczęło się jedenastego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Tak, mam dwadzieścia trzy lata. Znaczy, to będę miał, bo film publikuję dziesiątego. Tak więc no było to dość dawno temu. Niestety nie pamiętam tamtych czasów, nie wiem, jak brat zareagował na moje urodziny, mam starszego brata. W każdym razie urodziłem się na północy Polski, w województwie pomorskim, dokładniej w Starogardzie Gdańskim i tutaj też mieszkam. I nie, wcale blisko do morza nie mam, aby dojechać do morza, no to muszę jechać te siedemdziesiąt kilometrów, więc to nie pytajcie mnie w komentarzach, czy jeżdżę nad morze to każde wakacje, czy tam co jakiś czas, bo odpowiedź brzmi nie. W każdym razie moja historia ciekawiej zaczyna się, kiedy poszedłem do szkoły, a było to dość dawno temu. W szkole podstawowej większość osób po prostu się przyjaźniła, kumplowała, wszyscy się świetnie bawili. Pod koniec szkoły podstawowej natomiast coś w szkole się zmieniło i wszyscy zaczęli mnie wyśmiewać. Byłem popychadłem w szkole i wszyscy mi dokuczali, co miało naprawdę bardzo duży wpływ na moją samoocenę, ponieważ miałem ją bardzo niską i problem miałbym, żeby pokazać się w sieci. Jednak decyzja o nagrywaniu na YouTubie nie przyszła mi tak po prostu na myśl, żeby nagrywać na YouTubie i po prostu żeby to robić, ponieważ nie miałem do tego środków ani też możliwości. Jednakże byłem leniwy jak większość dzieci i po prostu chciałem uniknąć zadania domowego. Nie pamiętam dokładnie, co miałem zrobić, ale podejrzewam, że miałem napisać jakąś rozprawkę czy też wypracowanie i zaproponowałem nauczycielowi, że nagram film. Pomysł ten ukazał się bardzo ciekawy, ponieważ podczas nagrywania filmu bawiłem się świetnie. Nie pamiętam dokładnie, co wtedy nagrałem, ale pamiętam, że było to coś związane właśnie z lekturą, do której miałem zrobić wypracowanie. Po tym, jak nauczycielka mnie doceniła i dostałem bardzo wysoką ocenę, stwierdziłem, że nagram kolejny film. Kolejny film, który nagrałem, był na konkurs z B R D. Nagrywałem go z kolegą, który też bardzo mocno kręcił się w nagrywanie. I stąd wziął się pomysł nagrywania na YouTube. Dlaczego? Dlatego, że lubiłem sobie czasem pograć i miałem kiedyś konsolę i grałem praktycznie codziennie. Więc stwierdziłem, czemu nie nagrywać, kiedy inni, taki na przykład Rezygiusz, bardzo świetnie się przy tym bawią i gaming był wtedy bardzo, ale to bardzo modny, jeżeli chodzi o YouTube'a. Jednakże czasy wtedy były naprawdę ciężkie, bo była bodajże wtedy druga generacja procesorów i laptopy, jak i komputery no nie były zbyt szybkie. Ja sam też nie miałem swojego komputera. Laptopa pożyczałem od rodziców i jak wiadomo, rodzice też często korzystali z tego laptopa, bo potrzebowali czy to płacić rachunki, czy też pracować i nie mogłem pożyczać go regularnie, nie mogłem pożyczać go często, żeby nagrywać, więc filmy pojawiały się bardzo, ale to bardzo rzadko. Nawet zdarzało się, że pojawiał się tylko jeden film w miesiącu. Później natomiast starszy brat kupił sobie laptopa i błagałem go wręcz i prosiłem o to, żeby mi tego laptopa pożyczał. Okazało się, że pożyczał mi tego laptopa znacznie częściej niż rodzice i filmy pojawiały się już dość częściej, co bardzo mocno mnie nakręciło na nagrywanie na YouTubie. I nie, nie nagrywałem kiedyś tych filmów, co są teraz najstarsze na kanale, ponieważ najstarsze filmy, które były na tym kanale, zostały usunięte czego bardzo mocno żałuję, ponieważ chciałbym zobaczyć i przypomnieć sobie, jakie to były czasy. Pamiętam tylko tyle, że były to filmy z Minecrafta i ten Minecraft, no pamiętam, że przechodziłem na pewno Minecraft z Hula i było to coś fajnego. Pamiętam też, że cieszyłem się z grania w Minecrafta, przechodziłem różne parkury, próbowałem nagrywać różne survivale, czy też różne gry z serwerów. Wtedy też bardzo mocny był Hunger Games, co nagrywałem z moim kolegą z gimnazjum, który też kręcił ze mną filmy. Później zafascynował się też tym nagrywaniem młodszy brat, który urodził się trochę później niż ja. Kolega, jak i mój brat szybko się wypalili. Ja natomiast dalej tworzyłem treści. Jednakże, kiedy oni zrezygnowali, to ja też chciałem zrezygnować, ponieważ zasięgi wcale mi nie wzrastały, więc po prostu przestałem nagrywać. Kiedy przestałem nagrywać, po jakimś czasie rodzice zrobili mi niespodziankę i kupili mi mój własny komputer. Byłem po prostu w szoku. Jak tylko otrzymałem ten komputer, wróciłem na YouTube'a. Wróciłem z taką parą, że filmy były praktycznie codziennie. Nagrywałem let's playe, z tego co pamiętam była Mafia dwójka. No działo się naprawdę sporo. Wszystkie te filmy mam na niepublicznym, więc jeżeli chcecie, żebym zrobił kiedyś wam przegląd, no to zrobimy sobie przegląd tych starych filmów. Jednakże przyszedł znowu okres załamania, ponieważ kiedyś były trochę inne czasy i dużo youtuberów trzymało się razem. Na przykład niegdyś aktualna topka YouTube'a no miała po trzysta subskrypcji i trzymało się z nimi. Pokłóciliśmy się z pewnymi osobami i bardzo mocno wpłynęli na moją samoocenę, czy też trafił hejt na przykład bardzo mocno do mnie, jeżeli chodzi o YouTube'a i byłem zmuszony, czy też po prostu sam zrezygnowałem z nagrywania. Potem przyszły jeszcze studia. Tak, to, to miała być czapka studencka, ale mi jakoś nie wyszło, dlatego narysowałem taką dziwną minkę. No i przyszły studia, zamieszkałem z pięcioma osobami w jednym mieszkaniu, co, co po prostu wpłynęło na to, że nie miałem możliwości nagrywania, albo też tym się tłumaczyłem, ponieważ nie miałem pokój przejściowy. Jak możecie zobaczyć, podpisałem cyferkami pokój jeden, czyli tam, gdzie ja spałem, pokój drugi, gdzie spał jeden z ziomków, trzeci, czwarty, pokój tam, gdzie też ziomki mieszkali i piąty pokój był dosłownie nad moim pokojem. Jak widzicie, tam są u góry schody, tak to miały być schody i te schody po prostu prowadziły bezpośrednio do pokoju, gdzie nie było drzwi, więc ja miałem tak naprawdę pokój przejściowy, otwarty. To też wynosiłem z tego, że po prostu nie nadaje się do miejsca do nagrywania i nie chciałem też pokazywać się ze strony niszu, czyli nie chciałem po prostu tworzyć czegoś na siłę, czy też tworzyć treści o niskiej jakości, więc stwierdziłem, że po prostu dalej nie będę nagrywał. W następnym roku zamieszkałem z bratem i myślałem, że wszystko się zmieni, jednakże z bratem mieliśmy wspólny pokój i mieliśmy dwa biurka obok siebie. Skończyło się tak, że tak naprawdę przychodziłem z pracy i jedyne co robiłem, to po prostu grałem w C S A wieczorkami i tak naprawdę się to w ten sposób skończyło, że po prostu grałem bardzo dużo w Counter-Strike'a, gdzie nabiłem naprawdę bardzo dużą liczbę godzin. Były czasy trudne dla wszystkich, dla mnie to był też trudny czas, ponieważ po prostu mieszkałem samemu, wszyscy z mieszkania po prostu wrócili do domu, ja jako jedyny zostałem, bo stwierdziłem, nie chcę rzucać pracy i chcę zostać właśnie w Trójmieście, tak, bo mieszkałem w Trójmieście i tu była taka sytuacja, że rodzice się bardzo mocno o mnie martwili, napisali do mnie, że mam wracać do domu. Ja zaskoczony tą wiadomością stwierdziłem, dobrze, wrócę. No i wróciłem do domu. Wróciłem do domu, do Stargardu i tutaj pierwsze co to ucieszyło mnie to, że mam swój własny pokój. Oczywiście pierwsze co zrobiłem, to podpiąłem komputer, ustawiłem wszystko na biurku po to, abym mógł swobodnie sobie grać w gierki, które grałem niemalże codziennie. Problem oczywiście był też z pracą, no bo wiadomo, że skoro praca jest w Trójmieście, to tutaj było ciężko, żebym pracował, ale okazało się, że wprowadzili pracę zdalną, więc pojechałem do, do Trójmiasta po komputer i pracowałem z domu. W tamtym czasie odezwała się do mnie firma Titan Space i Titan Space wysłali mi biurko na konkurs, powiedzieli: wracaj na YouTube'a, masz do tego talent, masz do tego content, więc po prostu wracaj i nagrywaj. No i potem mega się podjarałem, spędzałem więcej czasu przy komputerze pod kwestią nagrywania, nagrywałem gry, jak i filmy, vlogi praktycznie codziennie, kupiłem sobie okulary do wirtualnej rzeczywistości i nagrywałem też z tego filmy. Chciałem wprowadzić wirtualną ekipę na internety, jednakże no kilka youtuberów po prostu mnie już z tym wyprzedziło, z tym pomysłem, więc trochę się niestety z tym spóźniłem. I wtedy myślałem, co zrobić z kanałem, żebym mógł się wyróżnić na tle innych, co zrobić, czego nie ma. I wpadłem na pomysł właśnie optymalizacji i w ten sposób zdobyłem dziesięć tysięcy subskrypcji w przeciągu i w ten sposób zdobyłem dziesięć tysięcy subskrypcji na moim kanale, dziesięć tysięcy widzów. Jestem z tego mega zadowolony i bardzo wam dziękuję za wsparcie. I to było moje Draw My Life. Mam nadzieję, że na pierwszy film tego typu było bardzo dobrze. Dziękuję, że oglądaliście do końca. Widzimy się w kolejnych materiałach już niedługo.